Witamy w kolejnym odcinku naszego vloga. Z tej strony Ola
i Agnieszka. Dziś chcemy Wam opowiedzieć o najnowszym, najnowocześniejszym fotelu marki Casada Skylinerze 3, bo o nim mowa. To totalna rewolucja. Funkcjonalności, które posiada ten fotel, nie spotkacie w żadnym innym modelu, ale po kolei.
Zacznijmy od początku, czyli od pierwszego wejrzenia. Skyliner trzyma nowoczesną kapsułową linię, ma zabudowany podnóżek, co zawsze jest zwiastunem zaawansowanego masażu stóp i pilota w formie tabletu, co z kolei jest gwarancją łatwej, intuicyjnej obsługi. Jak widzicie, absolutnie zachwyca wykończeniem i jakością materiałów.
No dobrze, ale przejdźmy już do tego, co czyni go tak wyjątkowym. Po pierwsze, mechanizm masujący. Nie jest to nasz pierwszy fotel z dwoma robotami masującymi, ale pierwszy, w którym każdy z robotów został wyposażony w aż 4 głowice masujące. Główny robot wykonuje masaż w technologii 4D. Intensywność jego pracy można regulować w dowolnym momencie masażu, zarówno w programach automatycznych, jak i manualnych, w zakresie aż 5 stopni. Robot dolny pracuje w technologii 2D. Oba roboty przez cały czas trwania masażu współpracują ze sobą.
Warto tu dodać, że mechanizm masujący porusza się wzdłuż elastycznej prowadnicy, która rozkłada się aż do kąta 166 stopni.
Tak, to właśnie dzięki niej masaż jest idealnie dopasowany do ciała użytkownika, a głowice masujące mogą rozciągać odcinek lędźwiowy kręgosłupa.
Kolejną wyjątkową funkcjonalnością Skylinera 3 jest ogrzewanie. Zastosowano tu dwa systemy. Nefrytowe ogrzewanie rdzeniowe oraz pas grzejący z ogrzewaniem grafenowym. Jak powszechnie wiadomo, nefryt to tak zwany kamień życia, wpływający dobroczynnie na ludzki organizm. Podgrzany wytwarza promieniowanie długie podczerwone, które pomaga rozluźnić nawet najgłębsze warstwy mięśni, zwiększając skuteczność masażu.
I dlatego teraz zastosowaliśmy ogrzewanie nefrytowe w fotelu. Nefrytowe ogrzewanie rdzeniowe to kompletna innowacja. W mechanizm masujący wbudowany został nefrytowy walec, więc podczas masażu ciepło rozprowadzane jest na całej powierzchni pleców. Po co więc jeszcze pas grzejący?
A po to, by dogrzać te partie ciała, które często pozostają niedogrzane. Pas przymocowany jest do zagłówka fotela. Możemy się o niego oprzeć, by dogrzać boczne partie pleców oraz talię. Możemy go również przełożyć do przodu i wtedy będziemy ogrzewać ramiona i brzuch. Tę możliwość szczególnie docenimy w przypadku spięć mięśni brzucha, przeziębienia czy dolegliwości takich jak na przykład zapalenie stawu barkowego.
A jeśli interesujecie się medycyną chińską, to na pewno wiecie, że ogrzewanie narządów wewnętrznych jest szczególnie korzystne dla osób z niedoborem QI, osłabieniem śledziony lub żołądka.
Czyli według medycyny wschodu ogrzewanie dodatnio wpływa na stan naszego zdrowia, a nasz stan zdrowia ma znaczenie podczas masażu, dlatego Skyliner 3 potrafi go wykrywać. Jak to możliwe? Nie, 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 nie ma on szklanej kuli, a skaner wbudowany w lewy podłokietnik. Wystarczy, że wybierzemy funkcję detekcja stanu zdrowia, włożymy do skanera palec wskazujący, a fotel sprawdzi nasze samopoczucie.
Skaner wykrywa tętno, mikrokrążenie, saturację oraz poziom zmęczenia. Na podstawie tych danych, jeśli się na to zgodzicie, może dopasować wybrany przez Was program masujący do aktualnej kondycji Waszego organizmu. A jeśli się na to nie zgodzicie?
Wtedy program masujący będzie realizowany według wybranych przez Was ustawień. W każdym programie automatycznym możecie wybrać jedną z trzech opcji intensywności. Są to masaż delikatny, kojący i mocny. Możecie jednak spersonalizować ten masaż, dopasować jego parametry do swoich potrzeb i ustawić obszary i intensywność kompresji. Wystarczy włączyć lub wyłączyć ogrzewanie lub jonizację powietrza.
Czy to znaczy, że programy masażu można modyfikować?
Skyliner 3 daje tu całkiem duże pole do popisu. Można edytować automatyczny program masażu i zapisać te ustawienia w pamięci fotela. Można też skomponować i zapisać własne programy masażu, korzystając z ustawień manualnych.
Brzmi jak marzenie. Każdy może stworzyć własny, idealnie dopasowany do swoich potrzeb program masujący.
Wróćmy jeszcze na chwilę do kompresji, czyli masażu uciskowego, którego zadaniem jest stymulacja układów krążenia, a tym samym usuwanie obrzęków i zastojów. Skyliner 3 został wyposażony w poduszki kompresyjne rozmieszczone na wysokości ramion, przedramion, lędźwi, ud, łydek oraz stóp. Dodatkowo w przedramionach, oprócz poduszek kompresyjnych, znajdują się głowice masujące, które wykonują masaż wałkujący.
Podobny zabieg zastosowaliśmy w podnóżku. W tylnej ściance na wysokości łydek zostały umieszczone po dwa gładkie wałeczki, które wykonują masaż w płaszczyźnie góra-dół. Dodatkowo poduszki kompresyjne poruszają się ruchem okrężnym, jak w masażu sportowym.
Masaż łydek jest w tym fotelu wyjątkowy, tak samo jak masaż stóp. Tym razem zadbaliśmy o idealne dopasowanie mechanizmu masującego do długości stopy użytkownika. Na pilocie możecie wybrać swój rozmiar buta. Stopy masowane są za pomocą systemu wałeczków i poduszek kompresyjnych. Rozciągane jest również ścięgno Achillesa. Intensywność masażu stóp regulowana jest w trzech poziomach.
Nie opowiedziałyśmy jeszcze Wam o automatycznych programach masażu w Skylinerze 3, a jest o czym opowiadać. Ten model posiada aż 20 automatycznych programów masażu całego ciała, podzielonych na 4 kategorie i są to programy inteligentne, relaks i pobudzenie, programy rodzinne oraz głęboko relaksujące. Masaże są różnorodne, każdy na pewno znajdzie odpowiedni program dla siebie. Niezależnie od tego, czy potrzebuje regeneracji po wysiłku fizycznym, odprężenia po ciężkim dniu, czy musi naładować akumulatory.
A jak nie macie ochoty na masaż całego ciała, możecie wybrać tryb manualny i wymasować określoną część ciała pojedynczą techniką masażu. Szczególnie polecamy unikalny masaż ramion, który pokonają osoby cierpiące na dolegliwości karku i barków, na przykład z powodu pracy biurowej.
Ja zakochałam się w Skylinerze od pierwszego wejrzenia, a nie od pierwszego masażu.
Ja również, a Wy na pewno zakochacie się w nim, gdy tylko go przetestujecie. Możecie go zobaczyć i przetestować na pokładzie naszego ShowTrucka, czyli mobilnego salonu foteli masujących, lub w naszym showroomie w Gorzowie Wielkopolskim.
Dzwońcie do nas, kontaktujcie się z nami, czekamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa, do zobaczenia!